Dobry. Mamy dzisiaj 13 kwietnia roku pańskiego 2022. No i co? Rzeźbimy dzisiaj troszeczkę. Stoliczek zmodyfikowany, bufetowy taki na kółeczkach. Fajnie jeździ. Tu przyniosłem znowu kawałek materiału, bo jeszcze na dole chcę zrobić półeczkę. To taki ma być typowo warsztatowy, jeżdżący pod klamoty. Wczoraj nic nie nagrywałem, nie miałem natchnienia, robiłem nic. No i co, zrobiłem do Pichona takie 40-centymetrowe nakładki, nastawki, przystawki, przysawki. Muszę tylko jeszcze wleźć, poobcinać te kunice śmieszne. Polącałem, jak to się mówi, jak to Ignaś mówi, polącane. Boguś, jak to się mówi, Super Mafii Ursus, naklekrane. Także pozdrawiam serdecznie panowie i panie. Działamy. Z jednej, z drugiej strony. Tu musiałem w tym ramu powiercić dziury, żeby to wszystko poskręcać. No i tak to wyszło, jak wyszło. Teraz ładnie będzie wyszlifowane do czystego i przyjdzie czerwona farba królewska. Trochę za długie zrobiłem. Znaczy ja miałem w planie zrobić na 45. Tylko że szkoda było desek ciąć. Deski się ładnie pohebluje, szpary się polikwiduje. No i liczę, że jakieś parę kilo więcej wyjdzie. Wyjdzie. Dzisiaj żeśmy groch przeładowali. 10 ton dla klienta. Załadował. Pojechał chłopina gdzieś tam siać na pole. Trzeba wziąć do domu chyba, do Niemców. Worek mam nasypany. Wezmę, będę grochówkę gotował. Patrzcie, tak wygląda po czyszczeniu groszek. Wiadro brudne, ale ogólnie na gotowo by chyba jakie grochówki, może by jakiej tequili napędził z tego. Co mówicie, da się coś z tym zrobić? No i trzeba wyciągać chrupka, robić mu tu przegląd. Co tam trzeba zrobić, to trzeba zrobić. W sumie to nic nie trzeba zrobić, no ale trzeba go przejrzeć. Bo jak to się mówi, żniwa za pasem. Ciut, ciut, ciut. O, a tu stoją dwa big bagi. Odpad z grochu. Zaraz wam pokażę, jak wygląda odpad po tamtym czyszczeniu. W większości takie połówki i troszkę śmieciowatych jest, nie? Ale mamy fajną pogodę. Wczoraj było fajnie, dzisiaj fajnie. Także patrzcie, jak się fajnie zboża wzięły. Zaraz wam pokażę. O, jakiś kurwa pędzipłot leci.
Się pobrało ładnie. Pszeniczka się robi jak las. Aż trzeszczy. Tak rośnie. Sąsiad dzisiaj widziałem, Wojtuś latał po polu. Chyba kładł się na ziemię i słuchał, czy równo rośnie. Ładne. Patrzaj ta. Zara będzie w kolano. Rozkrzewiona elegancko. Trochę nam się chyba jęczmień za gęsto posiał. Bo tak się kurwa dziad rozkrzewił. Mimo tego, że 150 było na hektar, to się takie zrobiło gęste, szczotka. Normalnie. Już był plan, żeby wziąć bronę, go trochę poprzerywać, ale na tym stanęło. Nie ma czasu. Coś tam zawsze jest innego do roboty. Mały poleciał pryskać na drugie gospodarstwo. Nie wiem, czy w ogóle coś będzie słychać, bo to wieje, piździ. Ale ogólnie jest fajnie. Patrzcie, co tu się zrobiło z tego jęczmienia. Kurwa. Szczotka. Nie ma co go nawet... Jeszcze trzeba go od razu będzie chyba lecieć skracać. Kurwa, gęsty. O. Tam jak łokiem sięgnie. Długo trochę przypalił oczywiście, bo opryskiwacza się nie umyło, ale to koło domu nie widać. No i tak to wygląda. O Boże, dobra. Nie zanudzam. Patrzcie, pokażę wam różnicę. Tam po lewej za drogą sąsiada. Wczoraj dopiero pierwszą dawkę azotu jakiś tam trzypekiem wysiewał. A tu nasze trochę jakieś takie inne kolory mają. Tu nie patrzcie, bo to mijak na środku wyszedł jakiś. Tak to jest, jak się po pijaku w polu robi. Ale koło domu to nie przeszkadza. No także na razisko.